Nie wiem, później to scyzorykiem rozetnę i zobaczymy, co tu się stało, kto to tak popsuł, jak mogło do tego dojść. Wszystko się zgadza. Wygląda jak statek kosmiczny i zawiera pomysły ze statku kosmicznego. Jak ktoś myślał o tym, żeby to auto przesadzić, no to mu się udało. Ja już jestem zmęczony tymi drzwiami i wsiadaniem, wysiadaniem. No i tak, nie wiadomo, czy wsiąść głową, czy wsiąść bokiem, czy wsiąść dupą, czy wsiąść nogami. Znaczy na pewno nogami trzeba wsiąść, ale za każdym razem to jest dziwne podejście, czy jakiś standard pracy, schemat. Pewnie jak kupuje się ten samochód, to dostaje się informację i taką instrukcję obsługi. 30 sposobów, aby wejść do tego samochodu. O, na pupie można się tu ślizgać. Jest wiele opcji. Jeszcze te drzwi podnoszące się do góry. Świetne auto. Na jeden dzień, w weekend, w miesiącu, tak mi się wydaje. Ale przejdźmy do ważnych rzeczy. BMW i8 Roadster, czyli opcja ze składanym dachem, z tą częścią tutaj tego składanego dachu, bo za wiele tego dachu nie ma i za wiele tego nie ma do składania. BMW i8 wyprodukowano 20 tysięcy sztuk. Z tego 3800 BMW i8 Roadster. Między 2014 a 2020 rokiem. Więc można powiedzieć, że ten samochód jest już taką inwestycją, bo teraz za pojazd w dobrym stanie trzeba dać 250-300 tysięcy, a myślę, że te ceny będą tylko rosły w górę. Ten samochód, można powiedzieć, budzi zainteresowanie? <laughs> To chyba mało, bo ten samochód wywołuje szok. Jak to mój znajomy wczoraj powiedział, kiedy powiedziałem, że będziemy nagrywać BMW i8, mówi, no spoko, spoko, szkoda tylko, że to auto tak źle się zestarzało. Mówię do niego, stary, twoja była żona się źle zestarzała, a nie to BMW. To jest coś niewiarygodnego, jak te kształty w tym samochodzie zostały narysowane. Mega odważny projekt. Tak naprawdę jakby postawić ten pojazd jako koncept, mógłby takim być. Cały czas nie przechodząc do produkcji. Więc auto wygląda, jakby miało być wyprodukowane za 20 lat. Auto wzbudza nieprawdopodobne zainteresowanie, będę to powtarzał za każdym razem, bo ten kształt i te wyciągnięte światła, te wloty powietrza, te wszystkie załamania na tym samochodzie, ostre, w niektórych miejscach bardziej łagodne, miękkie, tam mieszanka tej karoserii, która jest tak naprawdę aktem jakiegoś artystycznego udziału. Więc co by nie powiedzieć o tym samochodzie, na pewno się nie zestarza. Na pewno nie jest to samochód terenowy.
O, nienawidzę jeździć niskimi samochodami po takich miejscach, no, ale żeby sprawdzić, to muszę wyjść. Te 7 metrów progu, przez który trzeba w jakiś sposób przeskoczyć. O, dobra. Noga jest w górze, dupa jest w siedzeniu, tak? Nie jestem, teraz dotykam ziemi. Teraz dotykam ziemi i próbujemy stąd wychodzić. Łokciem, łokciem tutaj. Polecam łokieć. Świetnie się podpiera w tym miejscu, żeby wyjść z tego auta. Tak jest chyba spoko. Nie oszukujmy się, nikt nie kupuje sobie takiego auta. Już nie mówię o tym, że to ma być daily, do codziennej jazdy. Nie mówię też o tym, że to ma być samochód jako drugi, tak mi się wydaje. Ale moim zdaniem to jest auto, które się nadaje na auto 17 w kolekcji. I to nie jest tak, że ja ten samochód w jakiś sposób hejtuję, bo no ja nie znam drugiego tak odważnie zaprojektowanego, fajnego, innego auta jak to BMW. Ja wręcz w tym samochodzie jestem zakochany. Lubię taki odważny styl i lubię właśnie taką artystyczną rękę, bo tutaj chyba nikt nie patrzał na koszta. A idąc co do kosztów, to auto wyceniane było w 2014 roku wtedy na 650, 600, 650 tysięcy, nawet 700 Roadster kosztował po lifcie. Zaczynało się bodajże od 500, około 500 tysięcy. Więc 10 lat temu, no to kosmiczne pieniądze. Czy ja chciałbym sobie takie auto kupić? Oczywiście, że tak. Przecież można siedzieć godzinami i patrzeć się na ten samochód. Bo ja uważam, że to auto nie ma konkurencji. Ja uważam, że to auto jest jak ściągnięte z jakiegoś filmu typu Star Wars. Bo powiem wam coś, patrząc tutaj w lusterka, widzę te dwa wcięcia z prawej i z lewej strony. To są wcięcia w błotnikach. Ja nie wiem w ogóle, jak to opisać. Oczywiście będzie to na filmie. Ale z góry ten dach podąża do dołu, zostawiając tam dużą przestrzeń, robiąc taki daszek. I tylny błotnik jest wyprofilowany jak w samochodzie Batmana. Czyli zaczyna się zaraz za przednimi drzwiami, za jedynymi drzwiami. Jest ostro wyciągnięty do góry. Linia tego błotnika jest no tak Tak agresywna i tak abstrakcyjna, że patrząc się w lusterko, mamy wrażenie, że jakiś, nie wiem, hełm, jak rozmawialiśmy o tym Star Warsie, ja mówiłem, nie rozmawialiśmy, Star Wars Lorda Vadera, tak? On też tutaj miał takie dziwne jazdy na tym hełmie wyprofilowania, więc wygląda to bardzo podobnie. Może ktoś maczał w tym palce. Idąc dalej, dlaczego to auto w sumie jest takie, jakie jest? Dlaczego oni zdecydowali się na produkcję czegoś tak abstrakcyjnego? No właśnie dlatego, żeby pokazać w 2014 roku, jak BMW technologicznie jest zaawansowane i jak długo przez ten czas będzie utrzymywać się w tej topce rozwojowej. BMW Vision Finesse Dynamic 2009 rok. Koncept, dzięki któremu powstało to auto. Mega futurystyczny wóz, a tak naprawdę urodził futurystyczny projekt, który mamy tutaj dzisiaj, mamy z nim do czynienia. Dla mnie najciekawszym elementem tego samochodu jest właśnie ta linia boczna, zestrojona z tym dachem, tworząc ten przesmyk charakterystyczny, mocno widoczny z daleka. Lecz drugim elementem, a dla wielu pierwszym elementem, który będzie stanowił o tym pojeździe, jest system zamykania i otwierania drzwi, co daje efekt drzwi butterfly, czyli takich motyli, drzwi skrzydlatych też na to mówią. Czy to jest praktyczne? No chyba tak, bo próbując wsiąść do tego samochodu, drzwi, czyli podnoszone do góry, jak ktoś nie widział, no, ale będzie gdzieś zaraz na przebitkach, ale już było. Więc jak ktoś próbuje wsiąść do tego samochodu, to na pewno otwieranie zwykłych, standardowych drzwi no byłoby żadnym rozwiązaniem, ponieważ zostałaby tak mała przestrzeń i tak małe możliwości do tego, żeby zrobić sobie właśnie ten krok. Więc tutaj chodziło głównie o ten próg i możliwość wejścia. Drzwi się otwierają, podnoszą Bo w pierwszym momencie, jak je otworzyłem, czyli podniosłem, zajęło to trochę przestrzeni, zastanawiałem się, jak się to ma do normalnych, klasycznych drzwi. Czy stając koło pojazdu obok, no jeszcze nie mamy wyjścia, jak je otworzymy, musimy je ciągnąć do, znaczy ciągnąć, pchać. Czyli muszą się wznosić jednym ruchem, powiedzmy, możemy je zatrzymać, ale gdzieś tam ryzykujemy, więc jak ryzykujemy, to boimy się o to, jednak jakby wyczucie tych drzwi tutaj sprawdzasz sobie, czy tego nie widzisz, czy nie uderzysz, tutaj tego nie widzisz, tutaj ciężko to ocenić. Więc ja podjeżdżając gdziekolwiek, staję tym samochodem jak ten, że tak powiem, nie obrażając wieśniaków, ale tak mówią wieśniak, na półtorej miejsca parkingowego albo na dwóch, bo no nie wiem, czy dam radę otworzyć drzwi i nie uszkodzę sobie, a też przede wszystkim innej osobie samochodu. Byłoby totalnie bez sensu. Konstrukcja tego pojazdu to przede wszystkim włókno węglowe, czyli auto jest karbonowe tak naprawdę. Przez to jego waga nie jest za wysoka, bo to auto waży niecałe 1500 kilo. Uważam, że to dobry wynik, tym bardziej, że auto jest naprawdę potężne. Jest to duże coupé, szerokie. I to też warto zwrócić uwagę, ponieważ tym autem się troszeczkę inaczej manewruje. Trzeba brać pod uwagę właśnie tą szerokość i ten próg. Bo jeżeli jedziemy w normalnym samochodzie i mamy drzwi tuż przy naszym boku, to spodziewamy się, że jakieś 30-40 centymetrów ten samochód się kończy. Więc mamy jakieś wyczucie, jesteśmy przyzwyczajeni. Tutaj jednak tego auta jest jeszcze tyle. I trzeba brać to pod uwagę. Nie siedzimy na samym skraju tego pojazdu. Siedzimy bliżej, powiedzmy, no nie chcę przesadzać, że środka, ale jest ten zapas, więc co do manewrowania, dzisiaj miałem sytuację, że ktoś wyjeżdżał tyłem, trzeba było go ominąć. No i jakby w normalnym pojeździe robisz to bez zastanowienia. Tutaj jest ta chwila, mówisz, kurde, czy ja gościa nie zgarnę? Napęd w tym samochodzie to 4 koła. Znaczy są 4 koła, kręcą się 4 koła, ale napędzane są 4 koła, ale też nie cały czas. Rozwiązaniem tutaj jest silnik elektryczny, który napędza przednie koła. One pracują cały czas. Silnik benzynowy, który napędza tylnie koła. W ten sposób uzyskujemy napęd 4x4. Tutaj <laughs> dzieciaki krzyczą, daj mu. Właśnie. Daj mu. Co ja mam mu dać? Chyba jedzenia, żeby to brzmiało, ponieważ no są tutaj zainstalowane głośniki, tak, żeby uprzyjemnić jazdę.
No niby to jakoś tam brzmi, jeżeli można mówić o dźwięku samochodu z głośników. W kinie można sobie czegoś takiego posłuchać. Ktoś napisał gdzieś, opisując ten samochód, że naprawdę to jest pełnoprawne auto sportowe. No niby tak, no niby jest, no ale co zaliczamy do tego, żeby auto było pełnoprawnym samochodem sportowym? No dla mnie na przykład ten dźwięk, ten charakterystyczny ryk silnika, który tutaj po prostu jest z głośników i też jest, no brzmi jak piła spalinowa pracująca na wysokich obrotach. Pamiętajmy też, że to jest trzycylindrowy silnik. Znaczy wtedy na wysokich obrotach, jak gdzie znajduje się to auto na wysokich obrotach. Trzycylindrowy silnik, słychać, że to jest trzycylindrowy silnik. No nie ma opcji, żeby nie dało się tego usłyszeć, że to jest trzycylindrowy silnik. To jest tak charakterystyczne, że aż boli. 1.5, trzy cylindry. Bolesne trzy cylindry. W samochodzie, który ma 336 koni, 332, 332, 131 i 231 benzyna. Żebyście mnie źle nie zrozumieli. To nie jest tak, że ja go hejtuję w jakiś sposób, tylko ja po prostu mówię, jak jest. Brakuje właśnie w tym samochodzie tego porównywalnego do jego wyglądu właśnie dźwięku. Mi teraz zrobiło się przykro, ponieważ te dzieci krzyczały daj mu, daj mu, daj mu, a ja udawałem, że no, może ich nie słyszę, nie? Cholernie przykra sytuacja. Też warto powiedzieć, w 2014 roku to był pierwszy pojazd, w którym zainstalowali laserowe światła. Z zewnątrz każdy element tego auta dla mnie jest niezwykły. Tak jak mówiłem, te skrzydła, skrzydlate otwierane drzwi do góry, skrzydła nabornika, czy tam idące po linii dachu, wnęki w progach. Jest szeroki próg, ale potem mamy wnękę. To wszystko było po coś, to wszystko pewnie było po to, żeby osiągnąć jak najniższy opór powietrza. Ale to dało z tego, co znalazłem informację, CX na poziomie 0,26. Sprawdźcie sobie, czy w tamtych latach nie było samochodów mniej fikuśnych, które miały niższy opór tego powietrza. Wydaje mi się, że coś się znajdzie. A też niedaleko, ja znalazłem informację, że w ogóle Aventador miał 0,33. No to jest jakaś tam różnica. A SUV-y mają około 40, tak? Potwierdźcie. Albo powiedzcie, że się mylę. Więc czy zastosowanie aż tak heroicznie Posunięć i zastosowanie takich kształtów tylko wpłynęło na tą aerodynamikę. Na pewno wpłynęło przede wszystkim na odczuwanie tego samochodu, bo to auto, ja powtórzę to 28 raz podczas tego filmu, to auto jest genialne w sensie robienia wrażenia. Widzisz ten samochód i mówisz, wow, ten samochód jest wow. Co do samej hybrydy, no to ona tutaj nie jest jakimś potężnym zasobem, na który możemy liczyć podczas przemieszczania się, bo to jest 30, 35, 40 km. To nie jest miękka hybryda, możemy sobie tutaj ją doładować, ale to dalej jest żenujący zasięg. Spalanie w tym aucie pewnie spalanie z tego 1200 km. Z uwagi na to, że Sławek, który pożyczył samochód, właściciel firmy Spydernet, sieci internetowych, czy sieci internetowej, czy internetu samego. Sławek nie należy do osób, które dotykają gazu. Sławek raczej depcze podłogę, używając tego potencjometru, który mamy pod nogą. Więc auto mi tutaj wyświetla 10,4 na 100 km. Spoko wynik, ja teraz jeżdżę tym samochodem bardzo delikatnie. W sumie to wyjechaliśmy sobie na trasę. Pojeździć spokojnie i nie denerwować się, bo o tej godzinie jest godzina 14:30 w mieście, będzie straszny korek, zamieszanie i będzie jeszcze więcej uwagi trzeba poświęcać na to prowadzenie niż na nagrywanie. Więc jesteśmy na trasie, jeżdżę tym autem delikatnie. Jest okej, takie 10 litrów, no przecież w końcu sportowy samochód. Następna kwestia to to, że oczywiście wszyscy się patrzą, tak? Jeżeli nie godzisz się na takie przyjmowanie atencji z zewnątrz, no to to auto nie jest dla ciebie. Ale z drugiej strony patrzą się, no bo co mają robić? Też się bo patrzą, jakbym widział taki samochód. Jest to zjawisko na drodze. Kupując taki samochód, to jest pewnego rodzaju przeżycie i doświadczenie, bo znając historię, sposób jak ten samochód był budowany, indywidualne podejście, no to to jest coś więcej niż tylko kupno jakiegoś samochodu. To auto, każde i8 było składane ręcznie przez setkę wyspecjalizowanych pracowników marki BMW. Biorąc pod uwagę jeszcze fakt, że zanim zdecydowano się na tego typu drzwi, podobno było 100 różnych wersji, czyli tyle musiało być podejść zaprojektowania tych drzwi, żeby finalnie dopasować je do całego samochodu. Więc zobaczcie, jak ten wóz jest indywidualny, jaki jest wyjątkowy. Ultra ciekawostka, specjalnie się zatrzymałem, żeby wam to przeczytać, nie pokręcić tego. Technologia chłodzenia. System chłodzenia baterii w i8 został opatentowany przez BMW i wykorzystuje chemiczną reakcję fazową, podobną do tej stosowanej w statkach kosmicznych. Wszystko się zgadza. Wygląda jak statek kosmiczny i zawiera pomysły ze statku kosmicznego. Czyli można powiedzieć, że nie jeździmy, a latamy tym samochodem. Wspaniale. O tym samochodzie i o tym, jak on wygląda, jakie ma kształty i jakie budzi zainteresowanie, można mówić godzinami. Co w środku? W 2014 roku chyba klasyczne BMW tak nie wyglądało. Wewnątrz ten panel centralny, czyli tutaj przed kierowcą, to jest zegar już czysty, ciekłokrystaliczny, tak? Czyli to tablet. Ale deska rozdzielcza w tym samochodzie, a raczej kształt tej deski rozdzielczej, to już trochę inna bajka. No bo jednak jest tak samo ześwirowany i tak samo wielowymiarowy, wielopłaszczyznowy i ciekawy, jak auto z zewnątrz. Tych zagięć tutaj, tych poziomów tej deski, bo tak to można powiedzieć, z pierwszy, drugi, trzeci, no jest chyba trzy. <laughs> Znacząca ilość materiału, czyli włókna węglowego, to jakby nawiązuje do całości, do koncepcji tego auta, bo jednak auto jest praktycznie całe z włókna węglowego, więc czemu miałoby go zabraknąć w środku? Harman Kardon w środku nagłośnienie. Wszędzie, gdzie się tylko dało, to auto obszyte jest skórą. Słupki. O! Słupki nie. A, dlaczego to tak się stało? Że to jest taka twarda skóra? Nie wiem, później to scyzorykiem rozetnę i zobaczymy. Z przodu jest genialna widoczność. Z boku te małe szybki. No tak. Trzeba być bardzo uważnym. Ale tylna szyba, no to jest tylko tam symbolicznie jeszcze za tą szybą. Mamy te garby wyprofilowane teraz za fotelami. Czyli już dzisiaj się dwa razy nabrałem, obracając głowę do tyłu i próbując sobie coś tam lukać przez tą szybę. Nie, nie próbujcie. Nie ma sensu. Nieprawdopodobnie przyjemnie jeździ się tym samochodem tak po prostu, kruzuje. Mimo że to jest auto sportowe, do takiego pretenduje i pewnie nie jest tak nazywane i jest w kategorii samochodów sportowych. To dalej ten element tego silnika hybrydowego, trzycylindrowego, podkręconego dźwiękiem z głośników No mnie nie przekonuje. Ale przyjemnie się tam po prostu jeździ, tak chilloutowo. Naprawdę albo jesteś miłośnikiem marki, albo masz dużą kolekcję samochodów i taki samochód chciałeś mieć, bo jest nietuzinkowy. Jestem ciekawy, czy wszyscy fani BMW są zakochani w tym samochodzie, czyli czy dla nich to jest taka konstrukcja, która wzbudza ogólny podziw i taką pozytywną zazdrość, że patrzą na ten samochód i myślą sobie, też chciałbym mieć BMW i8. Czy oczywiście poza fanami marki są ludzie, którzy patrzą na to auto i mówią, co tu się stało, kto to tak popsuł, jak mogło do tego dojść. Ale kurde, nie oszukujmy się, ten samochód wygląda genialnie. Jak ktoś myślał o tym, żeby to auto przesadzić, no to mu się udało, ale w pozytywnym kierunku. Czego oczekujecie od i8 i po co by był wam taki samochód? Skoro to jest auto, które 2014, 15, 16 roku no potrafi kosztować 300 tysięcy. Tutaj to jest praktycznie nowy samochód, więc ciężko mi to wyceniać. Mało jest tych samochodów dostępnych, ale przebieg robi robotę. I teraz, no czego chcecie od takiego auta za, załóżmy, 400 tysięcy złotych, który no jest samochodem sportowym. Wrażenia z jazdy, czyli kierowanie tym samochodem, no jest na pewno jak w samochodzie sportowym. To auto jest zestrojone zawieszenie genialnie. To auto prowadzi się super pewnie. To auto jest no przemyślane, tak wiadomo kto to robił. To pewnie tam cała stajnia M maczała w tym palce i najlepsze, że tak powiem, sugestie szły do tego i8 i to czuć w tym samochodzie. Proszę bardzo. Ale czy wy będziecie jeździć takim samochodem, czy będziecie nim jeździć, nie wiem, po torze, szybko jeździć w zakrętach i tak dalej, no i jako na przykład ten samochód 5, 7, 12 w kolekcji. I nie wiem, jak doradzić komuś kupno samochodu i8. Jest to taka odklejka, że naprawdę trzeba mieć jakieś czysto niewyjaśnione intencje, obudzić się rano i powiedzieć, tak, ja chcę mieć i8. No bo ktokolwiek inny przyjdzie, siądzie z tobą do stołu, kolega z Audi będzie ci tłumaczył, że to nie ma kompletnie żadnego sensu. Ja uważam, że wszystko zależy od tego, jakie właśnie mamy potrzeby, jaki mamy stosunek do takiego samochodu i co chcemy osiągnąć w stosunku do samego siebie i odczuć. No bo to jest totalna dla mnie topka. I można siedzieć godzinami i oglądać. I oglądać, jak jest narysowane i8, bo jest przepiękne.
Jak Wam się podobało, to zapraszam do subskrypcji kanału. Możecie też tam nacisnąć ten dzwoneczek. Zapraszamy do następnego odcinka, do następnych testów. No i zapraszamy na DreamRevUp, Facebook, Instagram, za chwilę też TikTok. Zapraszamy do współtworzenia tej społeczności. Przed nami pierwszy festiwal w Częstochowie, 7-8 czerwca. Mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej. Jestem pozytywnie zaskoczony dobrym odbiorem, więc zmotywowany do tego, żeby robić więcej i więcej i więcej. Przyjdziemy do następnego odcinka z czymś, mam nadzieję, równie ciekawym jak BMW i8. Więc do zobaczenia i wszystkiego dobrego dla Was. Trzymajcie się, pa!